Cześć, nazywam się Paulina Gawlicka i witam Cię w kolejnym odcinku z cyklu Twarze I T. Dzisiaj moim gościem jest Karol Radziszewski, z którym będę rozmawiać na temat roli Senior Java Developera. Cześć Karol.
Cześć Paulina, dziękuję za zaproszenie. Java jest takim językiem programowania, który jest kompilowany do bytecode tak zwanego i to powoduje, że ten bytecode jest takim językiem uniwersalnie rozumianym przez komputery, a w przypadku innych języków nie zawsze to tak jest. Java jest takim już dość dojrzałym językiem i nie chodzi jakby tylko o język, ale też o cały, całe środowisko, w którym można programy w Java pisać, jak i środowisko w rozumieniu bibliotek, które powstały dla tego języka.
Pytała, jakiego rodzaju projekty można wykonywać za pomocą Javy?
Systemy, które mają być duże, które mają być stabilne, które mają się dobrze skalować i mają na przykład obsługiwać bardzo wielu użytkowników. Poczułem się seniorem, kiedy dużo osób zaczęło na mnie w pracy polegać. Sama kwestia tytułu to wyszła bardziej przy rozmowie o podwyżkę. <laughs>
<laughs> No tak, bo coś za coś, jak to się często mówi.
Dokładnie. Po pierwsze widełki, bo powiedzmy sobie szczerze, <laughs> robimy to dla pieniędzy i wiem, że wiele osób z branży na to zwraca uwagę.
Mhm.
To to jest jedna rzecz. Druga rzecz to technologie, w których